Witam wszystkich widzów, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a w dzisiejszym filmie jesteśmy na serii Powrót na wieś. Dawno nas tu nie było. No i widzowie, zawitał kwiecień. Kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimy, trochę lata, jak to mówią. No i sytuacja jest owa, że jak wiecie, bądź nie, mamy oto takie sprzęty, to jak właśnie ten forklift, oczywiście to jest header. Tu jest header dla zielonek, ale on jest niesprawny, widzowie. Dlatego nie będziemy używać tego orkana, nawet będziemy pożyczać od wuja. Bo wuj ma orkana porządnego, dobrego, a nie jak my. Bidujemy. Yy, no bo tam to jest zepsute, a to się nie opłaca robić, a co stało, bo się jeszcze na złom nie sprzeda-, nie, na złom nie wywiozło. I tak, co dzisiaj? Kuzyn, no, pracuje, znalazł pracę. Ja z ojcem obrabiam gospodarkę. Ja widzicie, stoją tutaj nasze ciągniczki. sześćdziesiątkę używałem dzisiaj, bo jeździłem po... Ogólnie sześćdziesiątka stała przez cały miech teraz, bo prawie nic nią nie robiliśmy. Bo póki krów nie ma, to na razie nic. trzydziestka to samo, tam... No ogólnie teraz mało żeśmy robili w polu. Ale prasowaliśmy słomę, także nie ma tego złego. I tak. Dzisiaj bierzemy te oto nasze ciągniczki. I dzisiaj taka oto trzydziestka też się przyda. Dlaczego? Zaraz zobaczymy. Muszę zapalić. Nie wiem co widzę, co ja chcę, ale żeby Ursus nie odpalił, to naprawdę musi być e, coś nie wiadomo co. A dawno nim jeździłem, szczerze wam powiem. Ojej. Dawno nie jeździ. Kurna. Się z biegami psuje. Co? Kurna. Dzisiaj jednak nie użyjemy. Rus-, Rusek też był nieodpalany. Ojej. Dobra, tędy nie wejdziemy. A tędy? Czasami widzowie nie zadowala. Na przykład.
Dobra. A trzydziestki klasycznie oczywiście. Oczywiście tak klasycznie lejek. O kurde. Trzeba najpierw sześćdziesiątką jechać, dobra. Widzowie, ogólnie ojciec też już kiepsko na nogi. Ledwo, ledwo, ledwo ojciec może cokolwiek robić. No ja nie skasował się, no on na razie poprawiał, ja byłem tam pomocą wuja. Trochę, no ojciec obrabiał teraz sam gospodarkę. Za dużo się nie narobił, nie? Zawsze coś, nie? Siejemy sześćdziesiątką. Już jest po prostu pod ciągnik zawsze lepiej coś tam się tam zrobi. O jest. O, skacze mu coś. Ło, panie. Oj, nagroda koła. Umiem ją wyrywać. Zresztą każdym dzięki umiem, nawet potem może mogę potem wyrywać. Da się wyrywać. Potem włączymy i będziemy jechać w uprawy. Też ogólnie wykminiłem z kukurydzą, że pół pola jednego zasiejemy. Tak, pół tak, bo tutaj widzicie... Nie, no, zboże jest dopilnowane. Naprawdę ładnie nam zboże to wyszło zasiane. No, ale nie wszystko dopilnowałem jak należy i gdzieś tam jakieś przesadzenia mogą być. Nie wszystko jednak dopilnowałem. Tak elegancko, że jest tak trochę nierówne to pole, ale no lepiej nie będzie. Także nic nie będzie z tego. Plon wydaje, będzie, jeśli da sprzyja będzie pogoda, to plon może być dobry. No, oczywiście, kurde, klasycznie na trzydziestki lejek, bo... Dobra. Cokolwiek on ma tu? Nie wiem, coś ma ten głos. I ten to powinno starczyć.
Zamykamy tego idziemy. Musimy aż na dwa kawałki pojechać, widzowie, tak naprawdę jest co robić. Też coś słyszałem, że dzisiaj są jakieś tam wystawy, to możemy będziemy mogli podjechać. Tylko nie wiem właśnie czym, czy B M W. Czy może od razu zajedziemy ruskiem, jak już będzie. A to może ruskiem zajedziemy, to akurat może przymierzymy. Jedziemy, widzowie. No ojciec tutaj widzowie naprawdę teraz mało co robi. Pierdolę. Ło. Siedziłem co tak tak wolno rusza to. Dobra, idzie widzowie. Nie ma tego złego. No Jezus. Chrystus. No po naszych ostatnich orkach siódką dwa tygodnie temu, jak mi się nie wydaje, to na kuzyn widzowie zaraz w końcu pracę pracuję. No nie pierdaczy się, no. I też rady nie daje.
No tutaj ja bym, widzowie, zrobił tak, że, kuku, że tutaj bym zarzucił kukurydzę jednak. Yy, bo widzicie tutaj, chociaż to jest taki, no, no to jest nawet kawałek się fajnie zrobił, to można by było trochę kukurydzy. Trochę tam kukurydzy. A ziemniaki w następnym roku, co wy o tym myślicie? Bo ziemniaków jeszcze jest trochę do zjedzenia. No zawsze to jednak coś, a wiecie, że i tak kopaczka. A bo ja widzę właśnie sobie kopaczki B M W i no szok troszeczkę jest, bo wujowi się rozpierniczyła ta kopaczka. A do nie mam czasu jej też zrobić, bo no sam, sam jestem obecnie na gospodarce, bo ojciec nie może, a ja sam też nie obrobię tylu hektarów. Bo jednak te pięć sześć hektarów jest, a wiecie, jak na, jak na jedną osobę, bo kuzyn to przyjeżdża, a nie przyjeżdża. Jeszcze te studia miałem, to też tak po shootingu trochę jestem, także no co ja chcę, ale chyba na razie pójdziemy bardziej w pole, a w ziemniaki się tam pójdzie na razie w następnym roku gdzieś. To nie, to nie jest na hop siup. Dobra, trzeba włączyć halogeny. Się przyjemnie pracowało. No ogólnie w Rusku się fajnie pracuje, ale myślę, że kupimy coś lepszego za to. Kupimy jakiegoś większego wózka, szczerze wam powiem. Z przodkiem już od razu. Albo do, albo do tego dołożyć. Ej, to jest do tego, do, zostawić tego wózka, po prostu dołożyć do niego napęd. Bo on ma możliwość mocowania napędu. Tylko trzeba będzie ten napęd dostać. Ojej. Jak ja tą kukurydzę będę siał, to ja nie wiem. Już nie wiem jakim ciągiem, chyba też ruskim będę siał, bo sześćdziesiątkę to może podnieść, trzydziestkę na pewno podniesie, bo ten siewnik jest naprawdę ciężki, widzowie. Kukurydza naprawdę jest ciężar ogromny i trzydziestka skacze normalnie. Przecież sieliśmy nieraz kukurydzę i było widać, który ciągnik sobie radzi lepiej. No oczywiście sobie radziła lepiej sześćdziesiątka, nie? Ale i tak zawsze przyjeżdżał nam kolega. Jakiś swoim głównym ciągnikiem siał, bo zawsze No, dawało to, da, on daje normalnie radę tym silnikom. Dużego zapotrzebowania nie ma, tylko potrzebuje on po prostu mocy. Znaczy sobie, znaczy nie mocy, tylko potrzebuje on po prostu wagi. A wiadomo, jak te nasze Ursusiki za wiele ich wiadomo nie mają, on to też trochę może mieć jeszcze jakiś, wiesz, jakby mu napęd dołożyć, kurna, taki to ciągnik zajebisty. Ja trzeba pomyśleć po, na, gdzieś na następną zimę, bo, bo już przed raczej się nie wyrobię. Za płatem obowiązków to się raczej nie wyrobię do... Raczej nie dam rady się wyrobić do... do żniw z tym wszystkim, bo to jest jednak roboty trochę zejdzie mi. Ja tu jeszcze bym chciał cokolwiek, przy, jeszcze brałem bydlęta, pokosy robić, to łąkę chcę kupić. O, chociaż, bo to jedna łąka będzie za mało. Jeszcze dwa pokosy robić rocznie, żeby te krowy miały co jeść, kiszonkę, to jest sobie natłok roboty. A tym bardziej, że teraz kuzyn mało przyjeżdża, bo na razie tam pracuje i tam sobie jakieś mieszkanko wynajmuje, ale jest, będzie. W następnym odcinku przyjedzie, już będzie kuzyn, bo... No bo ojciec nie wyrabia, może kiedyś jeszcze ojciec będzie się pojawiał częściej na filmach. Na razie musi odpocząć. Lekarz mi tak kazał robić, a nie, znaczy nie robić nic, a jak jeszcze jeździ w Belarusie i cokolwiek zrobi. Myślę, że może te przecież belowanie sześćdziesiąt też miał co problem, bo to wiadomo, nie ma takiej wygody. trzydziestką na przykład by nie pojechał, nie? Ale też trzydziestka jest za słaba trochę do T C P M-ki, bo jeszcze widzieliście, jak w zeszłym roku żeśmy robili. Kurde, jeszcze mam taki jeden kawałek. Myślałem, że jeszcze może bym dzisiaj nawóz jakiś obrzucił, ale tutaj to nie, raczej nie dam rady obrzucić. Chwila. Chciałem wyjechać z wami na wybieranie talerzówek najwyżej, jak nie, nie dorobię, to się pójdę, wstaję Belarusa na polu i pójdę B M W pojadę. To jest do Belarusa chwilone będzie. Ale można jeszcze nie... A sześćdziesiąt, a nie sześćdziesiąt, przepraszam. Jest, kurde. No i talerzówka to chyba... Mógłbym też kupić talerzówkę do... Teoretycznie sześćdziesiąt, jeśli jakaś by była, ale też się boję, że jak już kupię, to może być lipa. Ciężko ma trochę.
Dobra. No taka łąka by była fajna, tak tam. A właśnie, tam ta łąka fajna, fajna. A tutaj tam... A ja się bym o tą chciał, bo z niej mogę coś fajnie wyjść. No dobrze. Dobra, to się tak kiedy indziej obejrzy, obejrzymy tą łąkę całkowicie, bo na razie też nie ma czasu, a chcę jeszcze zajechać. Jesteśmy tak opóźnieni z robotą. To naprawdę jesteśmy w tyle z robotą. Wiecie, trawka urosła, nic nawiezione, o, nie nawiezione nic, a czas goni, czas goni, czas goni jeszcze raz. Czy ile mi wyjdzie, a w tych ostatnich dziesięciu, piętnastu minutach odcinka chciałbym coś jeszcze sobie podjechać tam do sklepu. Daleko nie mamy, ale Simpson jest na razie... Simpson na razie stoi na stropie nieużywany, bo jest, po prostu nie ma czasu go zrobić tak samo. Naprawdę widzowie, jest ciężko cokolwiek zrobić. Simpson się, Simpson się jest cały czas podjęty, cały czas nie mechanika. Bo mechanika była, ale mechanik też nie ma czasu i nie będę miał żadnego bez to po prostu, po prostu niestety. Bo także widzicie widzowie, Simpson po tym moim wyjeździe tutaj pod, przed stodołą jeszcze dalej się nie na, nie, nie, na, nie naprawiony jest. Kurwa. Uciekam. Dobra. No i widzicie, no jak coś to jest fajny ciągnik. Zobacz, tak jakby się grzeje czy coś takiego. Nie jest raczej dobrze. No tak łatwo to ja widzę, że nie pójdzie. Nie no, nie zrobię tego kawałka. No tak za łatwo to mi nie pójdzie ten kawałek. Chyba żeby ojciec coś porobił. Chyba że ojciec będzie chciał, to jeszcze yy, najwyżej da radę tutaj już może skultywatorować te pola. No tam jeszcze muszę kultywatorować, jest, jest, jest robota, mówię wam widzowie.
Dobra, teraz dziesięć trzymaj. No, na ósemce robię. No, niby daje radę nie kopci, także chyba ma, ma nawet lekko z tym kultywatorem. No to jest kultywator ogólnie nie pod niego, nie? Jeszcze dociśniemy. Da radę jest. Jak to jest w miarę silny ciąg powinien być. Ale trochę ma ciężko niekiedy w miejscach. Też to D czterdzieści cztery pasowałoby wyremontować. Też ogólnie chcę inną przyczepę kupić za tą D czterdzieści cztery. Chcę inną przyczepę kupić. Aby mi się udało D trzydzieści pięć dostać, ja bym był zadowolony. Ja bym dostał D trzydzieści pięć może. D trzydzieści cztery ja bym dostał, to ja bym był zadowolony. Ogólnie z tego. Chociaż jakąś D czterdzieści siedem porządną z wzlotem na tył. Bo to, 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 to mi za przyczepa, bo to jest, to, to jest trawka jakaś do drewna. Dalej przyczepki. No może jakoś... A nie, może nawet bym miał jakąś fajną przyczepę, tylko musiałbym zagonić pewne miejsce, bo kolega ma podobną i chciał sprzedać właśnie. Ciekawe, czy ją sprzedał, czy nie. Tak to byśmy może podjechali kiedyś tam którymś ciągnikiem i byśmy zabrali tę przyczepę i normalnie kupili. Przydałoby się na żniwa ją kupić, a to tyle wydatków jest. Nie wiem, jedna łąka to jest dla mnie za mało ciężaru. Nie, nie no, to chyba przyda, przyda jeszcze ten rok, ten rok musimy przemęczyć. Bina żadnego nie mamy. To jest ten największy problem, że nie mamy żadnego bina i musimy na kiełpisko wysypywać i to ładować. No, musimy wysypywać tego na podłogę, bo nie mamy, nie mamy, nie mamy binów. No. Co ja bez binów zrobię? Silos trzeba by było postawić, ale silos taką mam. Mam akurat silosy nawet git. Do tej akcji. Do tej akcji bym miał akurat fajne silosy. Co takie miejsce wyrobił kultywatorem, tak. Bym sobie kultywatorem ściągnął z niego wałki i bym sobie to zrobił. No to ostatnie kółeczko robimy. Jedziemy oglądać te maszynki.
I też sześćdziesiątkę chciałem troszeczkę ją umyć, pasowałoby po robocie, ale to tam zobaczę jeszcze. Bo w tym roku ogólnie chcę zrobić porządne... Chcę zrobić ogólnie porządne w tym roku roboty. A na przykład takie są jak chcemy w tym roku zrobić żniwa na trzy, na, na trzy, na trzech ludzi. Kuzyn w odwozie, ojciec w prasowaniu, a ja w kombajnie. Chyba że najwyżej się będziemy z kuzynem zmieniał, bo go będę musiał nauczyć bizonem jeździć. Też widzowie bizona chciałbym wyremontować na następny rok. Znaczy bo ogólnie tam w sumie ten bizon też, też jest spoko. Ale on może bym go gdzieś tam wyremontował, choć... A na razie się tak może nie sypie, to nie będę miał jakiś mechanik od górek i mi po, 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 popierdzieli ten ciąg, ten jedziemy ten kombajn. Eee, będzie. Se ojciec zrobił, to taki trochę dosyć. Może jeszcze bym jedno kółko zrobił? Jak też czasem jesteśmy? Wystrzał to on ma. Ale czy on co da, nie wiem. O, dajesz, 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 dajesz. Idzie jak wściekły. Zobaczymy, co to będzie z tego. Kurna. Ojej, ojej. Eee, damy radę. To kółko dokończymy. Już się teraz pole bardziej zwężyło. Ojciec będzie miał lżej. No to ja bym chociaż wyręczył i już by zrobił tam się ten elegancko nawozy. Zasypywał ogólnie skrzynię nasienną, tam w Amazonę naszykował, bo tam ogólnie trzeba wysiewy poprzestawiać, bo to jest na całkowicie inne zboże. Powiem wam widzowie, że miałem okazję, mieliśmy okazję kiedyś kupić Poznaniaka, ale z konnego przeszliśmy na jednak na Amazonę, bo ojciec stwierdził, że jednak co niemieckie to niemieckie. Tak, też ojciec jakoś nie był za bardzo zadowolony z Belarusa, jak kupiliśmy. Był zadowolony, ale nie był aż tak, bo myślał, że kupił coś jakiś ciągnik może nie ruski, bo będzie bał się, że coś się może zepsuć, sobie nie będzie radził, bo te ruski to się lubią kopać. Mówię, no i no lubią się kopać, to akurat prawda jest. Ale to jest przez to, że jest inny wtrysk ustawiony. Oni gorszy wtrysk ustawiają z tego. To ja, ja te wtryski popoprawiałem i one są już, już trochę lepiej łapią.
Jedziemy. Nie będę go już czepiał, bo głos sobie włączymy. Dobra, dajemy. Dobra. Bierzemy B M W, jedziemy. Nie, nie, nie wiem, czy jest wystawa, ale coś mi gadałem, że jest. O Jezus, psy mnie zawali. Na pewno coś tam jest. Pół, jaki ładny, kurna. O kurde. E no, panowie. Co to jest jakiś rządziku. O Boż. Ej, jest tych talerzówek. Weźcie mnie kłamali, czekajcie. Parkowałem? Nie najgorzej. Yy, dobra, co my tu mamy? A, taka. Wiem, co to jest. Czekajcie, podjedzie... Da się czym drogą jechać? Tak, no to się to... Aha. Taki bot. O! I tak się jedzie. Jeździłem takim podobnym. Kiedyś. Zobacz, talerz od spodu. A taką beleczkę, tak?